Cześć kochani, Zdrowa Baba z tej strony. Mam nadzieję, że mnie będzie dobrze słychać. Mam podłączone słuchawki. Dzisiaj też będzie stawianie kart, też będzie wyciągnięcie karty rady dla każdego z Was. Dlaczego? Dlatego, że jutro piątek 13. Wszyscy się tego piątku 13 boimy, wszyscy o tym piątku 13 mówimy. Oglądaliśmy w dzieciństwie i nie tylko w dzieciństwie różne horrory z takim właśnie, pod takim właśnie tytułem. I słuchajcie, właściwie nie wiemy, dlaczego my tego piątku 13 się boimy, co z nim się wiąże. I postanowiłam dzisiaj dla Was sprawdzić, co tam w trawie piszczy odnośnie tego piątku 13. I słuchajcie, wyczytałam, zresztą mam tutaj zrobione notatki, żeby nie pomylić. Wyczytałam, że w 1307 roku pewien król, król francuski, a dokładnie Filip IV, postanowił, że pozbędzie się długów. A długi miał, słuchajcie, między innymi, bo długów miał mnóstwo, ale między innymi te długi miał u templariuszy. I tak sobie wymyślił, dogadał się z ówczesnym papieżem, wymyślił sobie, że jeżeli templariuszy, u których te długi zaciągnął, postawi na stosie, zamknie ich, spali, zniszczy, to znikną również jego długi. Ponieważ był królem i wszystko było mu wolno, jak pomyślał, tak zrobił. I właśnie 13 października 1307 roku, jak się domyślacie, w piątek, właśnie templariusze zostali aresztowani, zostali oskarżeni przez króla Filipa. No oczywiście nie o to, że pożyczyli mu pieniądze i teraz żądają ich zwrotu, ale o herezję, o sodomę, o bałwochwalstwo i spłonęli na stosie. Legenda głosi, że ówczesny mistrz zakonu templariuszy rzucił klątwę właśnie na króla Filipa IV i na papieża Klemensa V, który to w tym spisku współuczestniczył. Rzucił na nich klątwę I czy wierzymy w klątwy, czy nie wierzymy? Za rok ani król, ani papież już nie żyli. Czy faktycznie ta klątwa zadziałała? Tego nie wiemy. Może być, słuchajcie, tak, że teorię o klątwie dorobiono później. Nie wiemy, nie dowiemy się. Być może ktoś z nas w swoim poprzednim życiu to widział, tam uczestniczył. <laughs> Jeżeli tak, to bardzo proszę o komentarz. Niemniej jednak piątek 13 został jako ten feralny dzień, jako ten pechowy dzień, ale tutaj ciekawostka, nie we wszystkich krajach. W bardzo wielu krajach piątek 13 jest właśnie uznawany za dzień pechowy. W kilku natomiast, zaraz żebym tutaj nie przekręciła czegoś, czyli w Grecji, Rumunii i Hiszpanii za pechowy uznawany jest z kolei wtorek 13. Natomiast we Włoszech pechowy jest piątek, ale 17. Także kochani, u nas jutro piątek 13 i ja dla Was tutaj już przetasowałam karty rady. Zaraz jeszcze sobie tylko wyciągnę jedną rzecz, bo tego sobie nie naszykowałam, żebym jakiegoś znaku nie przegapiła. I po kolei. Karta rada dla barana. Zaufanie. Zaufaj swoim własnym decyzjom, idź za głosem serca. Dla barana karta zaufanie. Uwierz w siebie, baranie. Uwierz w siebie i rób co chcesz w ten piątek 13. Dla byka. Dla byka beztroska. Pobaw się z dzieckiem. Dziecko to twój najwspanialszy nauczyciel. Piękna karta dla byka. Jeżeli masz, byku, dzieci już na tyle duże, że nie trzeba się z nimi bawić, to może wypij z nimi kawę internetowo albo zaproś do siebie na kawę lub herbatę. Jeżeli nie masz dzieci, znajdź w sobie to wewnętrzne dziecko, bo tak o nim często zapominamy, a ono jest takie wspaniałe. Bliźniaki. Bliźnięta. Szacunek dla samego siebie. Szanuj samego siebie. Sam najlepiej osądzisz, co jest właściwe.
To jest prawda, kochani. My sami wiemy najlepiej, co dla nas jest dobre, co dla nas jest najlepsze. My wszyscy, nie tylko bliźnięta 13 w piątek. Dalej raczek. O, i dla raczka, mi wypadły dwie karty. No to słuchajcie. Raczki dostały jeden gratis. Spokój. Pierwsza karta, bardzo ładna. Zapanuj nad chaosem. Przyjmij ze spokojem fakt, że nie znasz odpowiedzi na wszystkie pytania. A więc, drogi raku, nie denerwuj się, nie smuć się, nie musisz wszystkiego widzieć, a poza tym kontakt. Skontaktuj się z kimś dla Ciebie wyjątkowym. Ukochana osoba jest darem, który trzeba cenić. Wypadły dwie karty, więc może niektóre tutaj raki powinny się z kimś skontaktować. Może to właśnie karta rada dla nich taka najważniejsza, tak? Nie zapominajmy o bliskich, szczególnie teraz, gdy nie możemy się za bardzo spotykać, nie możemy się za bardzo odwiedzać, tak? Dla lwa. Dla lwa priorytety. Uświadom sobie, oj momencik, bo mi coś tutaj wyskoczyło. Uświadom sobie, co jest dla Ciebie najważniejsze. Kiedy wiesz, co jest istotne, mówienie nie staje się łatwiejsze. A więc lwie, być może w ten piątek naucz się właśnie odmawiać, tak? Może za dużo ludzi czegoś od Ciebie chce. A Ty może chcesz odpocząć. Panna. Natura. Odpręż się na łonie natury. Pozwól, by jej piękno karmiło Twoją duszę. A więc, panieneczko, spacer, spacer! Nie bój się piątku 13, tylko raźnym krokiem, bez względu na pogodę, ruszaj na spacer. Dla wagi. Wiara. Nie trać wiary. Wiara umacnia się, kiedy działasz, nie znając efektu końcowego. A więc nie trać wiary, wymarz sobie i pędź do przodu. Dla Skorpiona. Dla Skorpiona na piątek 13. A, takie śmieszne są te karty, bo one są kwadratowe i powiem Wam, że tak się trochę dziwnie tasują. Dla Skorpiona przyjemność. A, jaka piękna karta. Skorpiony, naprawdę. Zrób coś tylko dla zabawy. Przyjemność to jeden z życiodajnych składników. A więc Skorpionie, baw się, szalej!
Jeżeli nie masz z kim, to chociaż sam. Albo tak jak tutaj na tej karcie, ze swoim ulubionym futrzakiem. Strzelec. Niezależność. Decyduj za siebie. Korzystaj z prawa wyboru. Przepiękna karta. Również dla mnie, bo ja jestem strzelcem. A więc będę sama decydowała o sobie. I inne strzelce też. U mnie zresztą to nic nowego. Koziorożec. Refleksja. Miej oczy szeroko otwarte. Ucz się cieszyć drobiazgami. Piękna karta. A więc relaks, relaks, najlepiej na spacerze albo przy filiżance herbaty, tak? Może z rumem wieczorem? Dla wodnika. Dla wodnika cierpliwość. Bądź cierpliwy, bądź gotów poświęcić rzeczy dobre dla wielkich. A więc wodniku, nic się u ciebie nie dzieje. Ot tak, ty musisz swoje wyczekać. A więc jest szansa, że się nic nie zadzieje w piątek 13. I dla rybek. Cóż tam dla rybek? Dla rybek wybór. Rozważ ponownie swe zobowiązania. Masz prawo zmienić zdanie. A więc rybko, jeżeli coś jest nie tak, jeżeli coś Ci nie pasuje, jeżeli coś Ci nie odpowiada, to przemyśl jeszcze raz swoje wybory. Kochani, życzę Wam udanego piątku 13, życzę Wam spokojnego piątku 13, życzę Wam wesołego piątku 13, a w grudniu 13 zrobię takiego króciutkiego live'a o trzynastce, bo ona wcale nie jest taka pechowa. Buziaki, kochani!